Siemka. Jesteśmy właśnie na planie drugiego filmiku e, z udziałem Krzysia i Majszcza. Nagrywamy dzisiaj dla Was Mustanga i Merolka. Pewnie już oglądaliście wersję końcową, natomiast pomyślałem, że fajnie byłoby pokazać Wam, jak to wyglądało za kulisami. Więc nie przedłużając, zaczynamy.
Ustawiamy auta w miejscu, gdzie tło będzie bez reklam. No i lecimy z sesją.
No najlepiej to takie obciepy. No, zeszlifujesz, nałożysz od nowa i o, gotowe. Pięć stów albo no, ale, <laughs> Ale no...
Gimbal wyważony, czas nagrywać.
O nie!
Ja pierdzielę. Czekaj, no zadzwonię tego, żeby jeszcze raz podjechał. To trzeba zrobić bez gimbala.
Co?
To trzeba zrobić bez gimbala.
Wiesz, nie wiem, podjeżdżali do ciebie na równie, jechali jak...
No, dawajcie na tą miejscówę, po kolei się ustawimy.
A tu po...
O, no, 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 no.
Tak pod skosem bardziej, co?
Tak, dokładnie. I zrobimy sobie nagrania. A ja sobie zaparkuję gdzieś po lewej czy po prawej stronie. Dawaj, jak idzie.
O, czekaj, zrobię... Cofnę. Zrobię przejazd jak na szynie w filmach.
To jest takie marne w ujęcie, powiem ci. Dobra, możemy jechać jeszcze prosto i robimy powtóreczkę. Dajesz, Krzysiu?
But.
Dajesz!
Zajebiście. <laughs> Dobra, jedziemy. Dobra, dawaj. Kurde. Jak się nagrywa jednak na te dwa auta, to powiem ci, jest różnica.
Tak?
No. O.